Wow! Mega. Widoki i pogoda no się świetnie trafiła. Idealnie, ale tempo dzisiaj mamy naprawdę konkretne.
Ain't nothing here between you and me. And this is where our love and pride collide. I'm just a bigger man to let you die.
Nasz przewodnik dzisiaj on teraz powiedział, że całe to tu musimy przejść dookoła i będziemy schodzić zielonym szlakiem. I tam w oddali widać jeszcze krzyż, ale jak nam starczy czasu, to tam zajdziemy. Wielko Racza zdobyto. Pokazywało godzinę 40, a wyszliśmy za godzinę 5. Kajmy to są, wiesz?
<laughs> Teraz to znajdź.
Kemy to są. <laughs> Pierwsze
Godzina, 200.
Ciekawe, czy masz...
trzeba znaleźć, a potem...
Pytanie, czy masz z dobrej strony to obrócone.
No też się właśnie tak zastanawiam.
To może ty, Rusy.
Chyba to jest na drugiej stronie.
Chyba źle, na pewno chyba źle.
No, no, no.
Przechuj, przechuj.
No to chyba tu my są. Dobra, idziemy na górę.
Ale powiem ci, torba...
O, granica państwa.
No właśnie, my są już za granicą.
But as the story goes, sometimes things go wrong, yeah. Don't understand how I did you wrong.
To zapisujemy się, czy co? Ja tu się zapisuję.
Dzisiaj je...
To 11.
Ain't nothing here but simple fantasy. Ain't nothing here between.
No.
Już.
Ej, prawda.
W Polsce.
A! Ty, dali.
O, to jest ten wiadukt, widzisz?
I'm just a bigger man to let you die. I'm just a man just trying to be strong.
Coś ty to taki ma urok, że naprawdę ty.
Ja zrobię zdjęcie. A to się rzadko zdarza, że robię zdjęcie.
No.
Teraz mi drzewo zasłoni, ale...
No. Poszukujemy schroniska, nie umiemy do niego dojść.
Nie patrz, tam będzie...
Hej.
Understand how I did you wrong. As the story goes, sometimes Things go wrong, yeah.
A już widać wymarzone schronisko przed nami. Do schroniska na się trasa dzisiaj trafiła. Ale tu jest ludzi. Podobne jak na Giewoncie. I zaczęło padać.
Chciałam pić.
No. I nawet dach zerwało. O, to jest nieźle. To jednak wartało tu by.
Ty musisz tu przyjechać i zrobić tu dach.
O.
I'm just a man just trying to be strong, but as the story goes,
Chłopcy mają przerwę na żelki, ty.
don't understand how I did you wrong.
No już kończymy wyprawę. Szliśmy przez Rajczę Wielką, Rycerkę i Boguszką Wielką. Polecam tę trasę, nie ma aż tak wymagająco i to super się idzie. Nawet na rower też to jest niezła wyprawa. Więc zachęcam każdego, który chce, który chodzi po górach i zwiedza, że warto tu przyjechać i pozwiedzać to. Więc na tyle i zapraszam do mojego kolejnego filmiku, który wpuszczę za niedługo. To cześć!
But as the story goes, sometimes things go wrong.